Szkolą się, by widzieć wszystko, pozostając niewidocznymi. Ich specjalność to działanie skryte. Drugi Hrubieszowski Pułk Rozpoznawczy to wysoko wyspecjalizowana jednostka, która skupia najlepszych zwiadowców.
Pomagamy naszym przełożonym w planowaniu działań, dostarczamy tych wiarygodnych informacji rozpoznawczych dotyczących przede wszystkim przeciwnika, terenu, jak i warunków atmosferycznych.
Na poligonie w Nowej Dębie zwiadowcy ćwiczą w fatalnych warunkach pogodowych. Muszą być gotowi przetrwać w najtrudniejszych sytuacjach.
Jest to dosyć szeroko zakrojone szkolenie, ponieważ biorą w nim udział wszystkie pododdziały naszego pułku, począwszy od rozpoznania ogólnego, a skończywszy na pododdziałach zabezpieczenia.
Nie ma rutyny, bo rutyna zawsze może zabić.
W rejon rozpoznania, czyli w ugrupowanie przeciwnika, przemieszczamy się drogą powietrzną. Przeważnie działamy małymi grupami, czyli sekcja. Jest nam łatwiej prowadzić obserwację, podsłuch, nasłuch, inne elementy rozpoznania.
Drogą powietrzną dostają się niepostrzeżenie na terytorium wroga. Ich zadaniem jest zdobyć maksymalną ilość istotnych informacji o przeciwniku. Muszą działać szybko i skrycie. Tak działa sekcja dalekiego rozpoznania drugiego pułku rozpoznawczego.
Skok HAHO jest to wysoki skok z wysokim otwarciem i z przelotem, czyli wykonujemy wyjście ze statku powietrznego, automatycznie wysoko się otwieramy i wykonujemy przelot, w zależności od wysokości i odległości, jaka nam nakazuje dane zadanie. Skok halo jest to skok z wysoka i jest to niskie otwarcie, 1500 metrów, nie niżej.
Skoki HAHO żołnierze wykonują w celu zmylenia przeciwnika. Zrzut następuje poza granicami wrogiego terenu. Wysoko otwarte spadochrony umożliwiają bezgłośne dotarcie lotem ślizgowym głęboko na terytorium przeciwnika. Skoki HALO pozwalają żołnierzom na błyskawiczne lądowanie. Czasze spadochronów zostają otwarte na wysokości 1500 metrów. Znacznie obniża to ryzyko trafienia skoczka w locie.
Sterowanie spadochronem mają opanowane na bardzo wysokim poziomie. To są spadochrony szybujące. Żołnierze są tak wyszkoleni, że precyzyjnie lądują w miejscu, gdzie jest miejsce zrzutu do tego przystosowane.
Żołnierz wyposażony jest w spadochron typu AD2000, jest to spadochron grupy C, spadochron szybujący. Spadochron posiada dwa uchwyty, uchwyt spadochronu głównego i uchwyt spadochronu zapasowego. Następnie jest taśma piersiowa. Żołnierz na taśmie piersiowej posiada nóż spadochronowy, który służy do odcięcia linek spadochronu głównego lub zapasowego, które spowodują jakiekolwiek splątanie się czaszy.
Automat KAP 3P1. Skoczek, jeżeli utraci przytomność lub z jakichś innych przyczyn nie może uruchomić, otworzyć spadochronu głównego, czaszy, automat po 3 sekundach automatycznie otwiera spadochron główny. Do czaszy spadochronu montowany jest z pomocą systemu taśmowego indywidualny zasobnik żołnierza. Do tego zasobnika montujemy spadochronowy zestaw nawigacyjny, zestaw GPS, następnie wysokościomierz baryczny oraz busola. Po opuszczeniu statku powietrznego skoczek na kierunku otwiera zestaw ten nawigacyjny. Ustawiamy się wszyscy za prowadzącym całą sekcję, czyli najczęściej jest to dowódca lub nawigator. Wszyscy mają wprowadzone na GPS-ie współrzędne punktu, do którego musimy dotrzeć, lub za pomocą busoli po prostu na kierunku przemieszczamy się w powietrzu.
Od dziecka marzyłem, aby służyć w wojsku, a służba w pułku, który jest przeznaczony do wykonywania wysokich skoków, jest tym większym zaszczytem. Każdy skok jest starannie planowany, każdy skok jest przygotowany w najdrobniejszych szczegółach i starałem się, aby wypadł jak najlepiej.
Mroźna styczniowa noc. Żołnierze zajmują pozycję, tworząc szczelny kordon wokół magazynów rebeliantów. Grupa rozpoznania ma wspierać oddział specjalny. Na stanowiskach pozostaje 12 godzin.
Raptor 01, Raptor 01 to operator 06, odbiór.
Tu Raptor 01, odbiór.
Raptor 01 tu operator 06. Ruch koło magazynów. Wygląda na to, że rebelianci przenoszą ich zawartość, odbiór.
Raptor 01 to Raptor 06, czekać. Na razie obserwować i meldować na bieżąco. Odbiór.
Raptor 01, tu operator 06. Przygotuj się do wykonywania ognia skutecznego. Opis celu. Samochód, budynek. Odbiór.
Wysokość 172 metrów nad poziomem morza. Odbiór.
Poprawnie. Ognia.
Wejście na obiekt musi być sprawne, szybkie. Nie ma takiej możliwości, żeby żołnierz sam wszedł do pomieszczenia, jeżeli jest nieubezpieczony. Zawsze przynajmniej poruszają się dwójkami. Jeżeli żołnierz nie jest pewny, czy ma ze sobą kolegę, czeka i wchodzą we dwóch. To jest podstawa.
Przyjmujemy żołnierzy, którzy posiadają przynajmniej średnie wykształcenie, muszą przejść odpowiednie testy, nie tylko fizyczne, ale również psychologiczne.
Jeden na dole. Jest jeden. Jest jeden. Przyjmuję. Mam drugiego. Ma broń. Przyjmuję przód.
Jeżeli okazuje się, że pomieszczenia są już czyste, zbieramy dowody. Interesuje nas przede wszystkim broń, jakieś dokumenty, telefony komórkowe. Bardzo ważne są nawet papierosy. I później z tego wszystkiego są zbierane materiały DNA, które później posłużą dalszej weryfikacji.
Druga grupa żołnierzy rozpoznania przygotowuje zasadzkę na zabezpieczony transport rebeliantów.
Celem jest zniszczenie zabezpieczenia logistycznego przeciwnika i zadania mu jak najwięcej ilości strat. Będziemy poruszali się całym plutonem w ugrupowaniu patrolowym.
Do zadań grup rozpoznania należy nie tylko pozyskanie informacji. W razie konieczności muszą również przeprowadzić sprawny i skuteczny atak.
Tutaj w tym ćwiczeniu jest ważne naprawdę dużo rzeczy. Począwszy od zachowania kierowców, zachowania odstępów, po trzymanie sektorów, obserwacje, wyjście z samochodu, później odpowiadanie ogniem na ten kontakt, wejście, zwijka, odejście z miejsca kontaktu. Tu wszystko jest ważne i na wszystko musimy zwracać uwagę.
Ten poligon zimowy jest pierwszym poligonem, który z założenia ma połączyć działalność taktyczną z działalnością ogniową. Jednocześnie dążymy do tego jako poddziały rozpoznawcze, aby uzyskać pełną autonomiczność działania naszych pododdziałów, naszych elementów, przede wszystkim w różnych warunkach terenowych i ekstremalnych, co nam pozwala na to, żeby sprawdzić odporność psychofizyczną naszych żołnierzy oraz ich zdolność do wykonywania zadań. Drugi pułk rozpoznawczy permanentnie uczestniczył, wystawiając grupę rozpoznawczą w różnych składach, a szczególnie w zmianach afgańskich. Generalnie naszym sukcesem jest to, że wyszkolenie żołnierza, jego, powiedzmy sobie, zgranie z zespołem, dbałość kolega o kolegę powoduje to, że wszyscy wrócili poprzez te poprzednie zmiany cali i zdrowi.